Ja dostałem telefon tak, uważaj, bo ktoś się pod Boxdela podszywa. Ja mówię, no dzwonił do mnie dwadzieścia minut temu. Miałem taką rozmowę, że odbieram telefon, ogólnie zdziwiłem się, że zdziwiłem się, że Boxdel do mnie na numer telefonu dzwoni, bo on zazwyczaj do mnie dzwonił, on zazwyczaj do mnie dzwonił yy, z, przez Messengera. Przez Messengera, nie wiem, chyba nigdy do mnie nie zadzwonił na numer telefonu. No ale dobra, odbieram i tak przyspieszonym głosem, takim, wiesz, zero pauz, zero jakichś takich, wiesz, lecimy, nie? I było coś takiego, no siema, nagrywam na ciebie film, taki jak na Chica ostatnio, wszyscy się dowiedzą, że jesteś pedofil, miej się na baczność. Mniej więcej coś takiego. I no dobra, no to jakby już raz, że jakby kto by kurwa taki film na mnie nagrywał, bo no jakby raz, że nic takiego nie robiłem i tak dalej, nie? No jakby logiczne. To ja odpowiedziałem tylko na, ty, na to napisałem, dobra, to podeślij mi potem autoryzację, cześć, nie? Wiecie, że mu jeszcze zautoryzuję ten film. No i tak po dwudziestu minutach, to było chwilę przed dwudziestą, dostaję telefon, ty uważaj na ten, uważaj, bo, Boxde, bo ktoś się pod Boxdela podszywa, tam od kogoś chciał wyłudzić pieniądze i tak dalej, nie? Ja mówię, no właśnie do mnie dzwonił, właśnie z takim tematem. No i mówi, no dobra, no dobra. I chwilę później dostaję jeszcze jeden telefon, że y, ktoś w tym spoofing poinformował służby, że jakaś bomba została podłączona, podłożona i że zatrzymali, że zatrzymali parę osób z tym związane, nie? Z tą, z tą akcją. I właśnie jedną z nich jest, jest Boxdel. Ja mówię, kurwa, ty przejebany niedziela, nie? Jak chłopaka w ogóle wyjąć, kurwa, z policji. Bo zobaczcie, wy jesteście biegli w internecie, wy macie tam, wy macie tam, wiecie, po paręnaście, po dwadzieścia parę lat i wy na przykład rozumiecie, że takie rzeczy się dzieją, nie? Ale pan Marian, kurwa, z, z komendy, kurwa, nie wiem, Opoczno, czy z komendy powiatowej w Katowicach, to niekoniecznie musi jakby takie rzeczy rozumieć i wiesz, dla nich ten numer dzwonił, tego zatrzymuje. Nadto ja bym się nie zdziwił, jakby w ogóle antyterroryści takich ludzi y, zatrzymali, nie? Siedzisz sobie spokojnie w domu, śpisz, nie wiem, cokolwiek, walisz konia, pijesz alkohol, no robisz cokolwiek, a ci się czarni na chatę wpierdalają, nie? No bo wiesz, to nie, to nie, to jest jeden z takich bardziej memowych rzeczy, nie? O, nie chce mi się iść do szkoły, zadzwonię, kurwa, że jest, że jest bomba podłożona, nie? Ale to jest bardzo poważne, nie? I zawsze coś takiego wezmą ludzie na poważnie, że jak ktoś zgłosi bombę, stary, nie? I tutaj widzicie, konsekwencją tego było, było nie, że nie wyleciał samolot chyba do Nowego Jorku czy gdzieś do Stanów, bo ponoć w tym samolocie miała być bomba, nie? Ale no by szybko wyszli po prostu.